Rzuć mi kłada. Jebany kurwa.
Halo, otwieraj! Halo!
Halo, to tylko my!
To tylko my, halo, otwieraj!
Nazbieraliśmy ci pełno itemów, chodź otwórz drzwi!
Andrzeju, nie denerwuj mnie.
Weź taki teraz twardy, taki wiesz.
Samu, kiedy hurtwar? A nie wiem, może jutro nagramy. Czekaj, bo mama wyszła.
<laughs> Czekaj, bo mama weszła! Ej, a pamiętasz, jak twoja babcia mówiła na fiuta? Prababcia?
Yy, nie?
A ja pamiętam, jak moja mówiła. Przestań się bawić tą wąsioną! Tak mówiła do mnie. Przestań! Mówi Szymon! Szybko, raz, dwa, trzy. No. No i zachodź, jesteś gwiazdą, kurwa. Szmato. <laughs> Ja pier screena robię. Czuję się jak kurwa na jemie do chuja. Czekaj, zwołam zebranie. Zebranie, kurwa! A jeszcze kiedyś miałem akcję, że jechałem z Kuzajem na pole i Kuzaj mówi do mnie, że mam prowadzić ciągnik. Pozdrawiam cię, Piotr.
Koleś.
I Piotr wypierdolił takiego kasztana, kurwa, przez to dolne okienko w Zetorze, człowieku. Ja nie mogłem w to uwierzyć. Andrzeju, co o tym myślisz? Pewor zabije cię.
Kurwa pierdolnie.
<laughs> Kurwa, pierdolnie. Coś wam pokażę, czekaj. Nie patrzcie.
Tak.
Nie patrzcie, jak wszyscy kurwa żółwia udają, kurwa. Osoba, która będzie przywieziona, proszę się nie odzywać, to będzie niespodzianka. Yy...
Okej.
Dobra. Teraz tak, patrz, ja was oddeleguję. Ty, osoba, idziesz do, do kajutki i tam robisz, rozumiesz, rzeczy na wyjazd. Proszę. Ty zejdź mi z oczu, kurwa. Poszedł bied. Już cię nie ma, kurwa. Pewor, nieważne co ci powiem, i tak nic nie zrobisz, jak, jak to nie będzie związane z zabijaniem, a ty idź pomóż koledze. Mhm.
Zjebałem, bo mnie rozproszył.
<laughs> Jedziesz, jedziesz jeszcze raz, powtórka. I nie, ja na przykład idę i tak się kładę na przykład spać, a jakby mnie ktoś zabił zaraz, nie? <laughs> Tak sobie, tak sobie myślę.
Co kurwa?
I, i se śpię z nożem na przykład, no.
Wąchaj dziurę.
Jagody, maliny, jagody, maliny i idę, kurwa, przez góry i wyżyny, nie? Gigolili paw, gigolili paw, gigolili paw, gigolili To jest tak. Badpix po prostu stanął przed monopolowym i mówi tak. Ty nie masz zębów, ty ręki, ty nogi, nadasz się, kurwa, nie? Przestań się bawić tą wąsioną! No przestań! Szymon! Pederze!
Ja mam zielony. Wystarczy mi.
O, a widzisz, a ja mam czerwony.
Zabij go na chwilę.
Powiem tak, powiem tak, coś czuję, że zabraknie.
A ja mam niebieski. Ja mam
Co?
A ja żelazny.
niebieski.
Widać jeszcze nie trzyma.
<laughs>
Ja.
Patrz, kurwa, nieważne, Paweł, idź zabij, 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 <laughs> zabij.
Rozkaz. <laughs>
W ogóle zdradzę wam patent, jak wkurwić ziomka w klasie. Na pierwszego września już możecie od razu próbować. Pierdzicie sobie na rękę, robicie ją tak, w ten sposób, że tak sobie podkładacie, tak pod dupę. Jest jeb, zaciskacie pięść, ale mocno, kurwa, i tak mu przed nos, tak psz. Luj zdechnie od tego gówna, nie? Ja tak robiłem, kurwa, całe technikum. Nienawidzili mnie. Powiem tak, to jest, to jest Bluetooth Bong, to się nazywa.
Nie dziwię się.
Tak samo jak ktoś nie oglądał Dragon Balla, tylko oglądał tego, yy, Naruciaka, kurwa. <laughs> To jest chuj, to jest chuj nie anime, kurwa.
Nagrywasz?
No, jedziesz.
Próba samobójcza numer jeden.
No prędkość.
Głową w mur zajebie.
Nie, bo jest jedna niepisana zasada nad morzem, nie? Na przykład, że jak facet facetowi spojrzy w oczy i dotkną się penisami, to muszą się ruchać.
<laughs> Co ty gadasz?
Ja pierdolę.
Tak sobie wymyśliłem przed chwilą.
Dobra, ja tutaj sprawdzę.
Nie obowiązuje nad stawem.
<laughs> Zaraz każdy nad staw będzie jeździł.
Mam skrzynię. No.
Komu w drogę, temu gówno pod nogę.
No i ten. I kupa do buta. Kaszel miałem. Mówcie coś, chłopaki.
Dobrze, dobrze. Jak tam się bawisz?
Powiem ci, że w miarę dobrze, nie? Ogólnie fajnie jest.
Fajne zapaszki.
Nie, nie czuję nic, kurwa. Niewrażliwy jestem.
Obywatelu, proszę otworzyć drzwi.
<laughs> Co miałeś z tej strony?
Bo wejdę oknem.
To znaczy weź?
Rzucić coś cztery.
Kurwa, otwieraj to raz.
<laughs> Pamiętam kiedyś taki kumpel powiedział: stój, biegnę do ciebie. Powiedział do mnie tak. Nie wiem, czemu w gimnazjum taki temat był podjęty, ale że ten, że z waleniem konia był w gimnazjum temat podjęty, nie?
No jak powiedział.
Waliłeś? A on, bo wszyscy walili, nie? Ale nikt nie opowiedział, jak to się skończyło, nie? I ten. I on mówi, no, waliłem, tak przy sikaniu. Tak se naciągnąłem i poleciało. Co? Siki. Mówię, no to ale stary zwaliłeś, kurwa. I Luj tak walił chyba przez dwa tygodnie jeszcze. Dopiero mu nie, dopiero później mu tłumaczyliśmy, jak to się kończy. Cześć? Cześć.
Ej, kurwa, złamałem sobie nogę, czy ktoś mi wyjebał?
Nogę złamałeś, bo tak jak skaczesz, to wysoko.
Tak, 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 kurwa, tak.
No, nogę sobie złamałeś. A mi nudno, nie wiem co mam robić.
Napij się wody, kurwa, ja też mam łyka. Jazda! I za chwilę Joanna, kurwa, będzie gwałcona w jakimś garażu, nie? <laughs> W rurę wydechową Joannę bierę. Ale ze mnie debil.
Co zrobiłeś?
Kurwa. Miałem kawałek pizzy, mówię, ojebie go, nie? Mówię, co, ja nie ojebię, mówię. I kurwa, przecież spojrzeliśmy sobie głęboko w oczy. Ja mu bardziej tam w ten, w tą dupkę, a on mi bardzo głęboko w oczy, mówię, zjem cię, nie? Ale on był w takim, w takim sreberku, nie? W takim, w takim aluminium.
W jakim sreberku? Sreberku.
No w tym aluminiowym takim, nie?
No, no, no wiem, w tej folii takiej.
No i, no i wiesz, bo tak, żebym go mucha nie osrała, nie?
No.
I ten, rozwinąłem go i położyłem na talerzyk i wsadziłem to do piekarni, do tego, do mikrofali.
No.
Zapomniałem, że z tym sreberkiem się nie wkłada, nie?
No nie.
Człowieku, kotu daje jeść, kurwa, nie? A tam jeb, jeb, jeb! Kot, kurwa, sześć sal zrobił. Ja mówię, kurwa, Niemcy przyszli. Mówię, koniec, kurwa, nie? Niemcy przyszli. Kurwa, mówię, Brexit. Patrzę, kurwa, a w tym dyskoteka, no stroboskopy, kurwa. Gdzie, gdzie mnie wieziesz, kurwa?
W krzaki.
<laughs> Szkoda, że nie w głowę, bo jedną strzał tylko miałem.
No szko szkoda, że, że nie upadłeś na głowę podczas porodu. Są rzeczy przykre i są rzeczy fajne. Z przykrych rzeczy Pewor.
Zawsze utrudniasz sobie życie?
No, nawet jak sram to z rękami i nogami do góry.
Prawda?
No to a mi się stało, tak?
Bo na łeb spadłem jakomuś.
No ja też tobie.
Nie.
A że masz pusty łeb, to...
<laughs> To spadłeś niżej, tak? Piętro niżej.
No. <laughs>